Jak za bajtla było gryfnie? Wspomnienia Johanki. Autorską pracę w języku śląskim czyta Johanka, część trzecia. Graczki i inksze zajęcia. Nasze życie za bajtla było proste. Siedzieli my albo w grodze z pioskiym, grali w sklep, kaj zamiast geltu my mieli liście. Grali my w dwa ôgnie, nierŏz my sie zmarasili, bo niy było boiska wedle bloku i grali my na szlace, kerōm były wysute drogi osiedlowe. Mutra mie przezywała: „Johana, czamu ty durch czŏrno do dōm przichodzisz? No patrz na inne dziołchy. Ône w blank czystych klajdach, a ty durś w czŏrnych galotach”. A jŏ wolała sie bawić z mojimi kamratami. Nierŏz ciepali my na trŏwa składanym scyzorykiym, z rynki, z brody i inksze rzuty. Rōżnie sie to kōńczyło, niykerym trzeba było pōmocy medycznyj, kedy my sie potli, abo ô szkło na dworze, to żŏdyn niy jechoł do doktora, ale matulka pololi wodōm utlynionōm, floster i zaś pod blok. Czynsto my brali sznita ze tustym i na dwōr. Cołki czas my lŏtali i żŏdyn bajtel niy bōł ruby ani barchaty. Jak sie kajś poszło bez pedzynia kaj, to potym smary my po rzici dostali i rozum ku nōm wracoł. Niy mieli my mobilniokōw i kōmputrōw. A jak my sie kajś stracili, to jeno na chwila, bo na kożdego mutra co jakiś czas z ôkna kukała i filowała kożdy nasz ruch. Wedle mojigo bloku bōł staw hutniczy i bagna, take richtig prŏwdziwe i w pierōny tataraku. Pora lŏt późnij huta zrobiła z partyjniokami z PZPR czyn społeczny. Nowieźli kilka tōn szlaki ze kotłowni huty i posuli te bagna. Zrobili nōm boiska i plac zabaw, no i my do dōm chodzili mnij pomaraszyni. Terŏzki żŏdyn młody, ani moje bajtle, ani nikt wiyncyj niy pamiyntŏ, czamu godōmy na tyn teren bagna. Na stawie we Zawadzkim pływali my na kołach wodnych na pyndale. Ône były zrobiōne we hucie z takich blach pospawanych w ruły i ino siedzynie miały z materiału takigo sztywnego, co niy namokoł. Fater broł mie i siostrã i my płynyli. Powiã wōm, bardzo, bardzo miło to wspōminōm, choć klajdy, zoki i syndale mieli my mokre. Potym zrobili koła wodne z dnym z plastiku, ône już niy miały tyj duszy, co tamte. Łazili my na pochody piyrwszomajowe. Musieli my iś na pochōd, inaczyj sie miało ôstuda w szkole. Potym z nŏs bajtli nikt niy wiedzioł, czamu trza iś, ani ô co tak richtig idzie. No, my to uważali za świetnõ zabawa, bo było dużo atrakcyji w tyn dziyń dlŏ nŏs. Na Dziyń Hutnika, 4 maja, szli my z fatrami na huta. Mogli my łazić i zwiedzać co nojmynij 3 godziny. Drogi zwiedzania wymalowali biołōm farbōm. Biołe borsztajny nŏs wiodły. Były karuzele, wata cukrowo. My, bajtle, mieli poklajstrowane gymby i palce, ale my byli szczynśliwi. Sprzedŏwali tyż balōny na sznurku, pierōnowo atrakcja. Lŏtali my tyż z drachami, kej bōł wiater. Terŏzki żŏdyn bajtel niy cieszy sie z byle czego, tak jak my dŏwnij. Spacery nad Małōm Panwiōm.
Mōj tatulek lubiōł las, a jo z nim i siostrōm blank czynsto jechali my na kołach do lasa na grzyby, niy tylko czasym, ale czasami by sie luftnōńć. Słuchali my śpiywu foglōw, a fater znoł wszyske i nos uczōł. Niyroz my spotkali wiewiōrki, hazoki, lisy, jaszczurki, a kedyś we Nowy Rok, jak my szli po kolana we śniegu, wlyźli my genau na sornika. Jerōnie, stracha my mieli połne galoty i my wartko sie cofali nazod. Aby jechać do lasu, na Szulczyka, bo tak sie nazywoł pan Feszter i ôd niego dzisiej tyn mianowany je tyn las, jechało sie przez rzyka Malapana. Bez taki wōnski mostek, kery sie uginoł, jak sie jechało na kole. Terozki go już niy ma, ale tyn lynk, jak sie jechało po nim na kole, to czuja do dziś. Wakacje. We wakacje mało kery ftoś jechoł za granica. Niyroz sie jechało na 3 tydnie na kolonie do Pruszcza Gdańskiego czy Długopola, kere ôrganizowała huta. Niy co rok, ale co dwa my rajzowali na wczasy zakładowe do Dźwirzyna i kożdego było stać. Na wakacje czynsto my szli na basyn na naszym ôsiedlu, siedzieli my w wodzie choby utopki, ale nōm sie bardzo podobało. Kożdy sie znoł, niy było larma, spyndzali my czas na basynie, aby ôschnōńć z wody, na huśtawkach i karuzelach, kere zrobili pracownicy ze huty. A zaś na Brodziku była zjeżdżalnia, to była atrakcja jak pierōn. Leżeli my na dekach i sie ôpalali. Jo miała ōma Ana we Świbiu, tukej bōł srogi PGR. Ōma mieli krōliki i kury, do mie to była radość. Roz mie ōma posłali po rabarber na ôgrōdek. Prziniesła, no ale co z tego, jak zamiast raji ôd ōmy, to natargała ôd raji ôd sōmsiadki forajterki. Jak jo sie boła tyj sōmsiadki, Pōnbōczku złoty, bo ôna zawdy chodziła ubrana na czŏrno w ślōnski strōj i chusta na gowie. Miała czŏrno zapaska z rōżōma wyszytymi i chodziła ô kryce. Ô matko, jo tyj kryki tyż sie boła jak pierōn. Ale forajterka to była tako dobro dusza. Ōma jōm przeprosiła za mie i pedziała jej, że mo sie terozki rwać rabarber z naszyj raji zamiast tego, co jo ôd nij natargała. Ôna sie tyż ze mie lachała. Fajne to były wakacje. Nojbardzij pamiyntōm zacierki na mlyku, co mi je ōma warzyli. Jak ōma Ana sie wykludziła do Świbio, do drugigo mynża do Pyskowic, to jo zyskała nowego ōłpy. Moja ōma była dugo gdowōm i sama piyńć bajtli wychowała, a kole wieku Abrahama poznała Janka i sie hajtli. Ôn godoł do mie Ajśka, a ōmie godoł Andzia. Ôn niy umioł godać po naszymu. Bōł na ryncie, a przerobiōł sie za wachtyrza. Ōłpa Janek mi przoł, a jo jymu. Broł mie na szpacyr za rynka i szli my na zakupy. W Pyskowicach były take sukiynnice, pod kerymi były roztōmajte sklepy. My tam kupowali u rzeźnika leberwuszty, preswuszty i take richtig tuste, na chlyb i na ôgōrek. I ôba my to jedli z ōłpōm. Ōłpa Janek zawsze godoł, że ōma gotuje sympatyczne zupki. A do niego wszyske jeji mitaki były dobre. Do mie tyż. Ōłpa Janek bōł do mie bardzo, bardzo dobry. Żol pierōnowy, że ani ōmy, ani ōłpy już niy ma z nami. Koniec części trzeciej.